Mąż porzucił mnie, gdy jego była manipulowała nim, przekonując, że jestem w ciąży z dzieckiem innego mężczyzny, więc go opuściłam. Ale 8 lat później wrócił i chce zobaczyć swojego syna. Mój były mąż może być najbardziej roszczeniowym mężczyzną, jakiego znam. Odejście od niego było prawdopodobnie jedną z najlepszych decyzji, jakie kiedykolwiek podjęłam. Myślałam, że będę mogła żyć w spokoju do końca życia, ale on znowu się pojawił. Pozwólcie, że opowiem całą historię. 8 lat temu byłam szczęśliwie zamężna z Nathanem. Nasz związek był solidny, przynajmniej tak myślałam. Byliśmy w związku przez 2 lata, zaręczeni przez prawie rok podczas planowania naszego ślubu, a potem się pobraliśmy. W tamtym czasie broniłabym naszego małżeństwa i walczyła o nie za wszelką cenę. Myślałam, że jesteśmy bratnimi duszami, ale jak się okazuje, tylko ja tak myślałam. Kilka miesięcy po naszym ślubie mój mąż stracił pracę. To był trudny czas dla nas obojga, ale byłam pewna, że damy radę to przetrwać, a on znajdzie nową pracę. Mieliśmy trochę oszczędności w banku, a ja pracowałam na pełen etat. Przez kilka miesięcy było ciężko, ale on starał się znaleźć pracę i w końcu dostał się na nowe stanowisko, po co wydawało się milionie rozmów kwalifikacyjnych. Pamiętam, jak szczęśliwi byliśmy w dniu, gdy otrzymał wiadomość o przyjęciu do pracy. Poszliśmy na kolację, aby to uczcić. Mało wiedziałam wtedy, że ta praca zniszczy nasze małżeństwo. Nathan wrócił po swoim pierwszym dniu w nowej pracy i zamiast być szczęśliwy, wyglądał fatalnie. Wiedziałam, że coś jest nie tak. Po trudnej rozmowie dowiedziałam się, że jego była dziewczyna, Jessica, pracuje w tym samym miejscu co on. Wiedziałam o Jessie. Nathan i ona byli razem przez 3 lata i oświadczył się jej, ale ona odmówiła i zerwała z nim. To było kilka lat przed tym, jak się spotkaliśmy i zaczęliśmy chodzić ze sobą. Nie rozmawialiśmy zbyt wiele o naszych byłych partnerach, ale wiedziałam, że to było dla niego bardzo trudne i nigdy nie wspominał o niej ponownie po tej jednej rozmowie ze mną. Gdy usłyszałam, że to Jessica, poczułam się nieswojo. Nie wiedziałam, co zrobić. Oczywiście minęło wiele lat i on już nie czuł do niej nic, ale myśl, że będą pracować razem, nie była dla mnie zbyt. Następnego dnia poszedł do pracy, a kiedy wrócił, powiedział, że Jessica pracuje w zupełnie innym dziale i prawie jej nie widzi. Powiedział mi, że nie zamierza z nią rozmawiać, chyba że będzie to konieczne z powodów zawodowych i że od razu mi o tym powie, jeśli do tego dojdzie. To mnie uspokoiło i z każdym kolejnym dniem przestawałam o niej myśleć. Mój mąż był tak kochający jak zawsze i byłam dumna z nas obojga, że przezwyciężyliśmy coś, co mogło spowodować poważne problemy, jeśli nie byłoby dobrze zarządzone. Patrząc wstecz, śmieję się, jak naiwna byłam. Byłam tak zaślepiona miłością i zaufaniem do męża, że nawet przez chwilę nie myślałam, że coś podejrzanego się dzieje.
Kilka miesięcy po rozpoczęciu nowej pracy Nathan pojechał na delegację służbową. Powiedział mi, że jeśli wszystko pójdzie dobrze, może awansować, więc bardzo się cieszyłam z jego sukcesu. Zapytałam, czy mogłabym pojechać z nim i zrobić sobie mały wypad we dwoje, ale powiedział, że będzie pracować przez cały czas, więc to nie ma sensu. Powiedział również, że cały zespół, który jedzie na to spotkanie, to sami mężczyźni i żaden z nich nie zabiera swoich żon czy dziewczyn, więc nie czułabym się tam komfortowo. Byłam trochę zawiedziona, ale nie myślałam o tym zbyt wiele. To, co powiedział, miało sens. Kiedy wrócił, zapytałam go o spotkania i czy myśli, że awansuje, ale powiedział, że może będzie musiał pojechać na kilka innych spotkań z tym konkretnym kontrahentem, zanim awans stanie się możliwy. Przez następne 3 miesiące jeździł na spotkania przynajmniej raz w miesiącu, ale nie było żadnych wiadomości o awansie. Zamiast się podejrzewać, byłam na tyle naiwna, że martwiłam się o jego firmę, która sprawiała, że pracował tak ciężko, nie podnosząc mu pensji. Chciałam też zaznaczyć, że po naszej początkowej dyskusji ani razu nie rozmawialiśmy o Jessie. Nie myślałam o niej przez większość czasu, a nawet jeśli, wybierałam, aby nie wspominać o niej. Kiedy opowiedziałam o tym przyjaciółkom podczas rozwodu, wszystkie mówiły, że to było niezwykle naiwne z mojej strony, że tak ślepo ufałam mężowi. Zgadzam się z nimi teraz, ale wtedy ufałabym temu mężczyźnie całym swoim życiem. 5 miesięcy po rozpoczęciu nowej pracy zdałam sobie sprawę, że spóźnia mi się okres. Nie myśląc zbyt wiele, postanowiłam zrobić test ciążowy, tylko po to, aby się uspokoić. Ku mojemu zdziwieniu test wyszedł pozytywny. Byłam zaskoczona, to zdecydowanie nie była planowana ciąża, ale z nową pracą Nathana i naszym dobrym miejscem finansowym pomyślałam, że to może być dobre. Byłam nerwowa, żeby mu powiedzieć, ale też bardzo podekscytowana. Nathan był na kolejnej delegacji, kiedy zrobiłam test, ale wracał tego samego dnia, więc postanowiłam poczekać, aż wróci. Pamiętam, jak byłam zdenerwowana i jak zaczęłam marzyć o naszym nowym życiu. Było już późno, kiedy wrócił do domu, a ja czekałam, aby zjeść razem kolację. Przyszedł wyglądający na zmartwionego, więc zapytałam, co się stało, a on powiedział, że to tylko sprawy związane z pracą i że nie chce o tym rozmawiać. Powiedziałam mu, że mam coś, co może go rozweselić i poprosiłam, aby zamknął oczy, trzymając test ciążowy. Powiedziałam mu, żeby otworzył oczy. Przez kilka sekund patrzył na mnie, a potem zapytał, czy to to, o czym myśli. Myślałam, że jest po prostu w szoku i powiedziałam, że tak, jesteśmy na drodze do zostania rodzicami, podekscytowana. Czekałam, aż wyjdzie z szoku i będzie szczęśliwy, ale po kilku chwilach oczekiwania nadal miał tę samą minę. Poczułam się nieswojo i zapytałam, czy wszystko w porządku i czy nie cieszy się z tego.
Cała jego twarz się zmieniła i powiedział, że był po prostu zaskoczony niespodzianką. Powiedziałam mu, że byłam równie zaskoczona, ale to może być coś dobrego dla nas i możemy to przejść razem. Nadal wyglądał na nieswojego i powiedział, że potrzebuje czasu, żeby to przemyśleć. Byłam bardzo rozczarowana jego reakcją. Oczekiwałam, że będzie szczęśliwy lub przynajmniej wspierający. Powiedziałam mu, że jestem rozczarowana, a on praktycznie mnie zignorował, mówiąc, że nie mogę oczekiwać od niego, żeby był zachwycony tak monumentalną zmianą w jego życiu, która wydarzyła się bez jego decyzji. Powiedziałam mu, że podpisał się na to, biorąc ze mną ślub. I jeśli nie może być dobrym mężem w tej sytuacji, może powinniśmy przemyśleć nasz związek. Powiedział, że może powinniśmy i wyszedł z pokoju, nie mówiąc już nic więcej. Powiedziałam to w momencie gniewu i bólu, ale wtedy naprawdę tego nie myślałam. Jego reakcja złamała mi serce. Płakałam sama w salonie i spałam na kanapie, bo nie chciałam go widzieć w naszej sypialni. Nie przyszedł raz, żeby sprawdzić, czy wszystko ze mną w porządku, czy zaprosić mnie z powrotem. Nawet wtedy wierzyłam, że przez to przejdziemy i jakoś się z tego otrząśniemy, ale to był dopiero początek moich kłopotów. Obudziłam się, widząc, że jest już ubrany do pracy i robi śniadanie. Nie mówiłam do niego i poszłam do naszej sypialni. Nie próbował mnie zatrzymać, ani powiedzieć ani jednego słowa. Nie wiedziałam, co robić. Czekałam, aż przyjdzie za mną, ale po pewnym czasie usłyszałam, jak drzwi wejściowe się zamykają i wiedziałam, że wyszedł. Większość tego dnia spędziłam płacząc do moich przyjaciółek i mojej mamy. Zadzwoniłam do pracy, że jestem chora. Pamiętam to jak wczoraj. Kiedy przyszła pora, żeby wrócił z pracy, miałam już gotową całą mowę o tym, jak złamał mi serce i że musi być lepszym mężem dla mnie. Mało wiedziałam, że on też miał przygotowaną mowę i była to coś, czego nigdy bym nie przewidziała. Pierwsze, co powiedział po przyjściu do domu, to musimy porozmawiać. To mi odpowiadało. Też musiałam porozmawiać. Myślałam, że to ja bardziej potrzebuję tej rozmowy niż on. Okazuje się, że miał dla mnie niespodziankę życia. Usiedliśmy naprzeciw siebie, a bez ostrzeżenia zapytał mnie, czyje to dziecko. Byłam tak zdezorientowana. Naprawdę nie rozumiałam, o co mu chodzi, więc zapytałam, a on zapytał mnie o to samo ponownie. Czyje to dziecko? Nigdy tego nie zapomnę. Zapytałam go, co ma na myśli i powiedziałam, że to oczywiście nasze dziecko, co innego mogłoby być możliwe. Powiedział mi, że jesteśmy już poza tym punktem i powinnam po prostu przyznać się do prawdy i mieć to za sobą. Zaczęłam się bać. Zaczęło to wyglądać mniej jak żart. Powiedziałam mu ponownie, że to oczywiście jego dziecko i nie rozumiem, dlaczego w ogóle zadaje mi takie pytania, bo nigdy nie byłam niczym innym jak lojalna wobec niego i on nigdy wcześniej nie zachowywał się w ten sposób.
Odmówił nawiązania ze mną kontaktu wzrokowego i powiedział, że to było wtedy, kiedy jeszcze dbałam o nasz związek. Jestem pewna, że już wtedy płakałam. Ciągle mówiłam mu, że go kocham i że nie ma nic ważniejszego dla mnie niż nasze małżeństwo, ale on tylko powtarzał to samo pytanie. Musiał zadać mi je dziesiątki razy, a za każdym razem byłam równie nieświadoma jak za pierwszym razem. Powiedział mi, że jeśli nie mogę być szczera z nim, to niewiele zostało do zrobienia, bo nie zamierza wychowywać dziecka innego mężczyzny i żyć z kłamstwem. Siedziałam i płakałam, ciągle powtarzając mu, że nigdy nawet nie pomyślałam o innym mężczyźnie, odkąd go poznałam, i nie rozumiem, co zrobiłam, żeby zasłużyć na takie oskarżenia. Powiedział, że sposób, w jaki nie mogłam się doczekać, aż wyjdzie z domu i pojedzie na delegację, mówi mu wszystko, co mógłby wiedzieć o mojej lojalności. Byłam zbyt zdezorientowana, żeby cokolwiek powiedzieć. Za każdym razem, kiedy wychodził do pracy, robiło mi się smutno i mówiłam sobie, żeby być dorosłą osobą i wspierać go w karierze, bo pamiętam, jak trudno było nam obojgu, kiedy stracił pracę. Przestałam pytać, czy mogę z nim pojechać. Po kilku pierwszych razach, bo zawsze mówił, że jest zajęty i nie miał ani chwili dla siebie do późnych godzin nocnych. Przestałam dzwonić do niego więcej niż raz dziennie, kiedy był poza domem, bo nie odbierał i pisał mi, że jest z klientami. Wszystko, co zrobiłam, to postawiłam go na pierwszym miejscu. Tylko po to, żeby usłyszeć, że chciałam, żeby wyjeżdżał, żeby spędzać czas z innym mężczyzną. To było jak policzek w twarz. Czułam się chora, prawie myślałam, że to jakiś zły sen. Powiedziałam mu to wszystko, a on powiedział, żebym nie marnowała czasu, próbując zrobić z niego czarny charakter, bo jest zmęczony tym, że czuje się niechciany i nie pozwoli, żebym zrobiła z niego głupca. Powiedział, że odkąd zaczął pracować i podróżować, byłam odległa i nie sprawiałam, że czuje się pożądany. Powiedział, że nienawidził wracać do domu, bo nie wyglądałam nawet na szczęśliwą, że go widzę, i czuł, że byłam szczęśliwsza, kiedy nie było go w pobliżu. Ciągle powtarzałam mu, że się myli i że to tylko ogromne nieporozumienie, a ja po prostu próbowałam być wspierającą żoną. On wciąż mówił, że ukrywam kogoś i wolę spędzać czas z nim niż być w naszym małżeństwie. Zapytałam go, czy ma jakieś dowody na te rzeczy, które mówi, a on powiedział, że nie potrzebuje dowodów, żeby zobaczyć to, co jest oczywiste dla każdego z połową mózgu.
Nawet nie wiedziałam, co na to powiedzieć. Ciągle powtarzałam, że nie byłam z nikim i że spędzałam większość dni, kiedy go nie było, w domu lub może raz czy dwa wychodziłam z przyjaciółkami i że może sprawdzić mój telefon, jeśli chce. Jego odpowiedź na to była taka, że nie potrzebuje mojego telefonu z usuniętymi dowodami. Byłam naprawdę pokonana. Znaczy, co więcej mogłam powiedzieć? Zapytałam go, co chciałby, żebym zrobiła, aby udowodnić swoją lojalność. Zaoferowałam test na ojcostwo po urodzeniu dziecka, chociaż to zabiło moją dumę, żeby powiedzieć coś tak poniżającego. Nigdy w życiu nie mogłabym sobie wyobrazić, że dobrowolnie zaproponuję test na ojcostwo. Zawsze byłam dumna z mojej moralności i etyki. Każdy, kto mnie zna, poparłby mnie w tej kwestii. Każdy, z wyjątkiem mojego własnego męża, oczywiście. To bolało najbardziej. Powiedział, że nie może czekać 9 miesięcy na zdradę i nie ma mowy, żeby pomógł mi wychować dziecko, które nie jest jego. Krzyczałam na niego, mówiąc, że to jego dziecko i nazwałam go złudnym świrem, że mi nie wierzy. Powiedział, że nie obchodzi go, co myślę, że jest, ale jeśli chce, żeby to małżeństwo zadziałało, muszę dokonać aborcji. Byłam przerażona, że w ogóle to powiedział. Zapytałam go, czy na chwilę pomyśli o tym, co mówi i jak bardzo szalony brzmi. On nie ustąpił, więc zapytałam go, co zrobi, jeśli nie dokonam aborcji, bo nie było mowy, żebym to zrobiła. Powiedział mi, że jeśli chce, żeby to małżeństwo przetrwało, muszę dokonać aborcji, inaczej to będzie rozwód. Rozwód. Nie mogłam uwierzyć, że naprawdę powiedział to słowo. Zapytałam go, czy mówi poważnie, a on powiedział, że tak. Miałam już dość. To było tak, jakby cała smutek zniknął, gdy usłyszałam te słowa. Powiedziałam mu, że może robić, co chce, ale ja będę miała i wychowywać moje dziecko, z nim lub bez niego. Powiedział mi, że ma nadzieję, że nie przespałam się z nieudacznikiem i wyszedł z domu. To było ostatni raz, kiedy byliśmy w tym domu razem. Otrzymałam od niego wiadomość później, że wróci po swoje rzeczy. I powiedziałam mu, kiedy będę poza domem i poprosiłam, żeby zniknął, zanim wrócę. Następnego dnia spotkałam się z moim prawnikiem, aby omówić rozwód. Kupiliśmy ten dom razem, nasz pierwszy dom. Chciałam, żeby wszystko odbyło się szybko i bez dramatu i Nathan też tego chciał. Zdecydowaliśmy się sprzedać dom i podzielić pieniądze porówno. Jeśli chodzi o inne rzeczy, po prostu wzięliśmy to, co chcieliśmy. Przeprowadziłam się do mojej siostry, podczas gdy starałam się wszystko uporządkować, a on poszedł gdzieś tam, gdziekolwiek. Nie utrzymywaliśmy żadnego kontaktu. Nikt z naszych kręgów ani rodziny nie spodziewał się tego. Ilość razy, kiedy musiałam wybuchać płaczem, próbując komuś wyjaśnić, co się stało, musi być śmieszna.
Przez wszystko jego postawa pozostała taka sama. Odmówił wysłuchania mnie lub kogokolwiek innego i upierał się, że nie byłam wierna. Byłam zaprzyjaźniona z niektórymi żonami jego kolegów z pracy, a one powiedziały mi, że opowiadał, jak to nie obchodzi mnie bycie z nim i nigdy nie wkładam żadnego wysiłku w nasz związek. Cały rozwód wydawał się czymś, co działo się komuś innemu, lub jakby to był jakiś film, który oglądałam, zamiast czegoś, przez co faktycznie przechodziłam. W pewnych momentach prawie zaczęłam wierzyć, że musiałam zrobić coś złego, żeby sprawić, że czuję się tak, jak mówił, że się czuję. Bardziej niż cokolwiek innego chciałam to wszystko omówić, ale on całkowicie mnie wyłączył. Kiedy mój syn się urodził, napisałam mu wiadomość, aby go o tym poinformować. Nie odpisał nic. Kilka miesięcy później jedna z żon skontaktowała się ze mną i zapytała, czy coś słyszałam o nim. Powiedziałam jej, że nie utrzymujemy kontaktu. Powiedziała, że jej przykro, ale chciała, żebym usłyszała to od przyjaciółki. Zapytałam ją, co się stało, a ona powiedziała, że Nathan znowu jest z Jessicą. Podobno byli gorącym tematem w biurze i byli razem cały czas. Rozpłakałam się. Przez następne kilka tygodni dowiedziałam się wszystkiego. Spotykali się od miesięcy. Wszystkie te służbowe podróże, na które jeździł, były tylko wymówką, aby spędzać czas z Jessicą w jej mieszkaniu. Jessica była tą, która wmówiła mu, że muszę spotykać się z innymi mężczyznami za jego plecami, bo według niej, gdyby miała mężczyznę, nigdy nie pozwoliłaby mu być z dala od siebie tak często i inne tego typu bzdury. Dowiedziałam się o wszystkim, bo moje przyjaciółki udawały, że są jej przyjaciółkami, żeby dowiedzieć się, co się stało między mną a Nathanem. Była niezwykle zadowolona z siebie i nie wydawała się tego w ogóle żałować. Czułam się jak najgłupsza osoba na świecie. Widziałam wszystkie znaki i czerwone flagi, które przegapiłam. Z perspektywy czasu wydaje się to tak niesamowicie oczywiste. Spędziłam miesiące w dołku. Byłam bardzo depresyjna i to był bez wątpienia najtrudniejszy okres w moim życiu. Musiałam zrezygnować z pracy i polegać na mojej rodzinie, aby przejść przez to wszystko. Bycie samotną matką, radzenie sobie z depresją i poczuciem winy z powodu bycia ciężarem dla mojej rodziny było okropne. Trudny rok, mówiąc łagodnie. Cieszę się, że moja siostra była przy mnie. Nie wiem, jakbym sobie poradziła bez niej. Szczerze mówiąc, minęło trochę czasu, ale odzyskałam się. Przestałam obsesyjnie myśleć o Nathan i Jessie. Skupiłam się na moim synu, znalazłam nową pracę i zamieszkałam na swoim. Myślałam, że na zawsze skończyłam z moim byłym mężem. 2 lata temu wyszłam za mąż za niesamowitego mężczyznę, który traktuje mnie jak królową. Jest najlepszą rzeczą, jaka mogła mi się przydarzyć i jestem bardzo szczęśliwa, że mój syn i ja mamy go w naszym życiu.
Teraz, gdy to wszystko mam za sobą, pozwólcie, że powiem wam, dlaczego właściwie piszę ten post. Kilka tygodni temu byłam na Facebooku, przeglądając losowo, kiedy dostałam wiadomość od Nathana. Nie mieliśmy absolutnie żadnego kontaktu przez ostatnie kilka lat, więc zobaczenie jego imienia na ekranie było uczuciem, którego nie potrafię dokładnie opisać. Zastanawiałam się, czy powinnam w ogóle otworzyć jego wiadomość, ale ciekawość wzięła górę i otworzyłam czat. Napisał, że próbował się ze mną skontaktować, ale mój numer się zmienił i nie wiedział, gdzie teraz mieszkam. Napisał bardzo długi tekst o tym, że zerwał z Jessicą, bo zdradzała go z wieloma mężczyznami i że nigdy nie powinien był pozwolić jej wejść w nasz związek. Napisał, że myślał o mnie i naszym synu przez te wszystkie lata, ale był zbyt zawstydzony, żeby się ze mną skontaktować. Powiedział też, że wie, że nigdy mu nie wybaczę, ale chce być w życiu swojego syna i zrobi wszystko, żeby mieć szansę udowodnić, że jest godny bycia ojcem. Wiadomość zawierała wiele innych rzeczy, ale głównie chodziło o to, że prosił o to, żeby móc zobaczyć swojego syna. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom, naprawdę. Po tych wszystkich latach poetycka sprawiedliwość, że Jessica zdradzała go po tym, jak oskarżył mnie o to samo, nie umknęła mojej uwadze. Czułam się również bardzo dobrze, widząc, jak żebrał i prosił o możliwość bycia częścią życia mojego syna, bo wiem, że bez względu na to, co mówi, to się nie stanie. Dużo myślałam o tym, co mogłabym zrobić. Myślałam o tym, żeby go zignorować, albo wybuchnąć na niego, albo po prostu go zablokować, ale potem zemsta wzięła górę. Mój syn nie miał ojca w akcie urodzenia. Wybrałam, żeby nie zamieszczać imienia Nathana i nie obchodziło go to w tamtym momencie. Prawnie nie ma do niego żadnych praw. Spotykałam się z moim mężem przez 2 lata, zanim wzięliśmy ślub. Znał i kochał mojego syna od zawsze. Jest jedyną ojcowską postacią w jego życiu. Rok temu na naszej rocznicy ślubu oficjalnie adoptował mojego synka. Jesteśmy rodziną w każdym sensie tego słowa. Więc pozwoliłam sobie na trochę złośliwości i napisałam Nathanowi, że nie wiem, o czym mówi, mój syn nigdy nie był jego i mój wspaniały mąż go adoptował. Powiedziałam mu, że cokolwiek Jessica sprawiła, że uwierzył wszystkie te lata temu, było prawdą i że jest osobą, która zasługuje na bycie oszukiwaną i że cieszę się, że jest teraz samotny, bo na to zasługuje. Wysłałam mu zdjęcie mnie, mojego męża i naszego chłopca jako wisienkę na torcie. Powiedziałam mu, żeby nigdy więcej się ze mną nie kontaktował i zablokowałam go. Oczywiście to, co powiedziałam o moim synu, nie będącym biologicznym dzieckiem Nathana, nie jest prawdą, ale to nie daje mu żadnych praw do mojego syna.
Stracił tę szansę, zanim mój syn się urodził i po prostu nie mogłam odpuścić okazji, żeby sprawić, by poczuł choć odrobinę tego cierpienia, które mi zadał. Powiedziałam mojemu mężowi, co zrobiłam, a on tylko się zaśmiał i powiedział, że nie musiałam być tak małostkowa. Ostatniej nocy skontaktowałam się z Laurą, jej mąż pracuje z Nathanem i zapytałam, czy słyszała coś o Nathan. Powiedziała, że miała zamiar do mnie zadzwonić w tej samej sprawie. Podobno Nathan nie radzi sobie najlepiej. Pojawił się w pracy pijany kilka razy i prawie został zwolniony. Laura oczywiście nie wie, co powiedziałam Nathanowi, więc myślała, że to dlatego, że w końcu przetwarza rozstanie z Jessicą. Rozstali się kilka miesięcy temu. Po prostu słuchałam wszystkiego i udawałam, że jestem zszokowana tym, co powiedziała. Podziękowałam jej za to, że jest dobrą przyjaciółką. Jeszcze nie powiedziałam o tym mojemu mężowi i nie mogę powiedzieć żadnej z moich przyjaciółek, zanim mu powiem. Czuję się trochę winna. Może posunęłam się za daleko? Aktualizacja 1. Cześć wszystkim. Chciałam tylko powiedzieć ogromne dziękuję za wszystkie wasze wspierające komentarze i rady. Było to naprawdę pomocne przeczytać wasze doświadczenia i perspektywy. Dobrze jest wiedzieć, że są ludzie, którzy popierają moją małostkowość i uważają, że Nathan dostał to, na co zasługiwał. Mam trochę aktualizacji w sprawie całej sytuacji z Nathanem. Laura ponownie się ze mną skontaktowała i powiedziała, że podobno miał pełną bójkę z Jessicą w biurze jednego wieczoru, kiedy oboje pracowali późno. Podobno stworzył duży problem, a wielu ludzi widziało ich, jak się przepychają i są bardzo problematyczni. Zarówno Jessica, jak i Nathan zostali szybko zwolnieni po tym i nikt nie słyszał od nich od tego czasu. Jedyne, co czuję w tej sytuacji, to ulga, że skierował swoją złość na Jessicę i nie próbuje wciągnąć mnie w tę sytuację w żaden sposób. Nie chcę mieć z nim do czynienia nigdy więcej w żadnej formie. Zdecydowałam się powiedzieć Laurze, co powiedziałam Nathanowi i wydawała się trochę zaniepokojona. Znaczy obie nienawidzimy Nathana za to, co zrobił mi i mojemu synowi, ale uważa, że mogłam posunąć się za daleko i nie ma sensu, żeby rzeczy z przeszłości tak bardzo wpływały na niego lub kogokolwiek innego. Namawia mnie, żebym ponownie skontaktowała się z Nathanem i powiedziała mu prawdę. Obiecała, że nie powie nikomu o tym, ale uważa, że powinnam ujawnić prawdę. Nie zgadzam się z tym z kilku powodów. Głównie dlatego, że nie zależy mi na Nathan tyle, żeby go wyciągnąć z jego nieszczęścia, ale także dlatego, że nie chcę, żeby się rozzłościł i spróbował znaleźć sposób na uzyskanie dostępu do mojego syna.
To mało prawdopodobne, ale nigdy nie wiadomo. Nie chcę ryzykować, jeśli chodzi o mojego syna. On jest dla mnie zbyt ważny i nie ufam Nathanowi na tyle, żeby pozwolić mu po prostu tak odpuścić. Co zrobiłam? Może było zbyt mocne, ale nie żałuję, że stanęłam w obronie siebie i mojego syna. Nathan dokonał swoich wyborów i teraz musi żyć z ich konsekwencjami. Może będę musiała popracować nad tą złością, którą czuję do niego, bo mój mąż mówi, że to niezdrowe. Zgadzam się z nim, ale to jest moje życie, a moja rodzina i nie rozumiem, dlaczego Nathan musi być jego częścią. Aktualizacja 2. Ostatnio zrobiłam dużo refleksji. Zdecydowałam się na szczerą rozmowę z moim mężem o wszystkim, co się wydarzyło i co Laura mi powiedziała. Był niesamowicie wyrozumiały i wspierający, co sprawiło, że poczułam się znacznie lepiej. Usiadłam z nim i wyjaśniłam całą sytuację w szczegółach, w tym wiadomość, którą wysłał Nathan i moją odpowiedź na nią. Mój mąż słuchał cierpliwie, trzymając moją rękę przez cały czas. Kiedy skończyłam, powiedział, że rozumie, dlaczego zrobiłam to, co zrobiłam, ale również zgadza się, że mogłam być trochę zbyt surowa. Rozmawialiśmy o znaczeniu posuwania się do przodu i niepozwalania, aby przeszłość wpływała na nasze obecne szczęście. Ta rozmowa naprawdę pomogła mi spojrzeć na wszystko z perspektywy. Zdałam sobie sprawę, że choć mogłam być trochę surowa, nie żałuję, że stanęłam w obronie siebie i mojego syna. Nathan dokonał swoich wyborów i teraz musi żyć z ich konsekwencjami. Może będę musiała popracować nad tą złością, którą czuję do niego, bo mój mąż mówi, że to niezdrowe. Zgadzam się z nim, ale to jest moje życie, a moja rodzina i nie rozumiem, dlaczego Nathan musi być jego częścią. Aktualizacja 3. Cześć ponownie. Chciałam podzielić się szybką aktualizacją dotyczącą mojej sytuacji. Po rozmowie z mężem zdecydowałam się skontaktować z terapeutą, aby pomógł mi przepracować niektóre pozostałe uczucia dotyczące Nathana i całej tej sprawy. To było naprawdę pomocne, aby uzyskać profesjonalną perspektywę i zacząć odpuszczać przeszłość. Robię to dla mojego małżeństwa, a nie dlatego, że zależy mi na Nathan. Czuję, że aby być lepszą żoną i lepszą mamą dla mojego synka, muszę całkowicie odpuścić przeszłość. Niektórzy z was również sugerowali, żebym udała się na terapię i muszę przyznać, że mieliście rację. Jeśli chodzi o Nathana, od ostatniego razu nie słyszałam więcej od Laury i nie jestem na tyle zainteresowana, aby pytać o niego ponownie. Nie obchodzi mnie, jak się czuje. Jest dorosłym człowiekiem i powinien poradzić sobie ze swoimi problemami. Osobiście mam się świetnie i to jest dla mnie najważniejsze. Cieszę się, że skontaktował się ze mną i dostał to, na co zasłużył.